Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cóż, kochani, mamy taką sytuację, że nie możemy się teraz spotykać na lekcjach. Ja już się bardzo stęskniłam. Dlatego postanowiłam, że nagram dla Was krótki filmik. Rozmawialiśmy już o tym, że Boga można poznać przez piękno tego, co stworzone. Dlatego właśnie kamerkę mojego telefonu skierowałam na kwiaty. To są krokusy o wdzięcznej nazwie pewnej świętej Joanny d'Arc. Jeszcze o niej nie rozmawialiśmy, ale wszystko przed nami. Kochani, świat jest pierwszą drogą poznania Boga. Stawanie się, porządek, piękno świata, wzrost, piękno tych kwiatów. Każą człowiekowi szukać tak zwanego prapoczątku, czyli kogoś, kto to wszystko stworzył. Wiemy, że to Bóg, Twórca i Stwórca. Oczywiście możecie powiedzieć, ale jaki Bóg? Przecież pani sama posadziła te kwiaty. I po części macie oczywiście rację. Kilka lat temu sama kupiłam cebulki, wsadziłam je w ziemię w moim ogrodzie. Cóż, Pan Bóg tak bardzo nas kocha, że pozwala nam mieć udział w swoim dziele. Być tak zwanym współtwórcą, czyli jakby pomagać Mu w tworzeniu tego dzieła. Wiemy, że Bóg jest miłością. Właśnie to jest powód tego, że tak nas angażuje w swoje dzieło. W Piśmie Świętym jest napisane: człowiek sieje, a Bóg daje wzrost. I taka jest prawda, to Bóg daje wzrost i tym kwiatom, ale również wam. Słyszcie, jak pięknie ptak śpiewa? No cóż, dzieło stworzenia jest wspaniałe. Ja nie mogłabym sprawić, żeby kolejny rok z rzędu zakwitały te krokusy w moim ogrodzie. Tylko Bóg może to sprawić. W związku z tym mam dla Was zadanie. Szukajcie pierwszych oznak wiosny. Oznak wszelkiej piękności świata, jaką uda Wam się dostrzec, a więc działania Boga. Oczywiście potrzebny będzie do tego krótki spacer. Zachęcam, aby mm, zachować wszelkie środki bezpieczeństwa, czyli z nikim się nie spotykamy. E, spacer tylko z rodzicami przed domem.
Chciałabym też, żebyście to, co dostrzeżecie, narysowali w zeszycie i rozważyli, jak piękny musi być Bóg, czyli twórca tych piękności. Na zakończenie chciałabym Wam powiedzieć zdanie, które wypowiedział święty Jan od Krzyża. Jeśli to, co stworzone, jest tak czarujące, to jaką pięknością musi być sam Bóg? Zastanówcie się nad tym. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę dużo zdrowia. Z Panem Bogiem, kochani.